Jedziemy, on siedzi w tym wózku, taki mały, rozkraczony, taka żaba do matki podobny. I siedzi ta mała cholera w tym wózku, słuchajcie, jedziemy, on tam zrzuca tam to wszystko od tego wózka, te dobra rozmaite tam snickersy, bounty, chipsy, srepsy, flaszkę, matce, tam szprotki do flaszki, matce. I tam dojeżdżamy do tej kasy, mówię, smarkaczu, taka twoja w tej nazad, jaskółka, czarny sztylet, zapamiętaj tę chwilę, ponieważ ojciec wyjmie złotą kartę kredytową, bo ma. Inny by się chwalił, ja mówię jak jest. Zapłaci za te wszystkie dobra, zapamiętaj tę chwilę, gówniarzu, bo kiedy ja byłem w twoim wieku, to w sklepach był tylko ocet. On mówi, tatusiu, co ty powiesz, w całym Carrefourze tylko ocet. Oni są kosmitami, oni tego nie kumają zupełnie. A oni na przykład nie wiedzą tego, że teraz mówi się o interaktywności, prawda? Że coś jest interaktywne. Kolej na to wpadła na przykład dawno temu. Pamiętam, moi koledzy z kabaretu Długi, tutaj na tej scenie, widzę ich jak dzisiaj. Jeden długi, drugi dłuższy. Koledzy Łapot i Skucha. Pamiętam, dali mi prawo do opowiadania tej historii. Jak to na dworcu w Katowicach pojawia się gość, który od kilku dni jedzie do domu. Który z nas jest chłopaku bez winy, niech pierwszy podniesie rękę do góry. Mężczyzna tak osobliwie koło godziny pierwszej w nocy staje się człowiekiem takim niebezpiecznym, bo występuje u niego kilka dziwnych zjawisk. Po pierwsze, tak zwany odwrócony obieg powietrza. On pobiera powietrze wszystkimi otworami. To powietrze mu zapindala po organizmie, stwarza mu półkule mózgowe. Tam nie ma dużo roboty.